Też myślę, że byłoby fajnie, jakby Mattel zrobił reprodukcję lalek Winx Mattel. Nie tylko Enchantix, ale ogólnie jakichkolwiek mattelowskich. Niestety jest kilka spraw, przez które Rainbow i Mattel nigdy nie nawiążą ponownie współpracy, a oto kilka z nich. Kiedyś w przeszłości Winx miały spinę z Witch i nie chodzi tutaj tylko o wojny blogów. Studio Rainbow zostało dosłownie pozwane przez Disneya o to, że rzekomo plagiatują Witcha. Na szczęście Winx udało się wybronić, bo powstało przed Witch. Lata miały i nastała era końca trzeciego sezonu. Wtedy też upadł amerykański kanał z kreskówkami 4Kids, a to właśnie on zajmował się dystrybucją Winx w Ameryce oraz marketingiem. Gdy zniknęło 4Kids, zniknęła też współpraca Mattel. Chodzą też pogłoski, że Iginio nigdy nie lubił ani tych lalek, ani wersji 4Kids, więc w Rainbow średnio komukolwiek zależałoby wznowić tę współpracę. Od czwartego sezonu dostaliśmy już inne lalki Winx, czyli te od Witty. Mattel nawiązał też wtedy współpracę z Disneyem. Obie te firmy pokłóciły się potem o pomysł na EAH i następców. Jednak wtedy Disney dopiął swego i zmiótł EAH z planszy. Kiedyś chciał zrobić zupełnie to samo z Winx, ale mu się nie udało. Disney po latach znowu nawiązało współpracę z Mattelem i teraz znów robi lalki księżniczek. Przez te wszystkie wydarzenia i konflikty Marek nie ma szans na reprodukcję. Sama firma Rainbow też jest średnio zainteresowana mimo próśb fanów. A nawet jeśli powstałaby reprodukcja lalek Winx Mattel, to nie myślcie, że byłby one ogólnodostępne. Teraz wyszły lalki z rebootu i ludzie już je reselują, bo są takie ciężkie do zdobycia, że już nie wspomnę o repro Monster High'ek. Teraz już ich nie kupicie w normalnej cenie, a restock był rok temu, więc XD. To by było na tyle, dajcie znać, co wy myślicie o tej całej zjebanej sytuacji. Baju!